Jak zmienić nazwę konia? Wchodzimy do stajni, szukamy, w tej stajni mamy źrebie zero. Źrebie zero, czyli jest za-, zarządzanie, tak? Ewentualnie bierzemy I, czyli ekwipunek, wchodzimy w zarządzanie, w zwierzęta, szukamy sobie konie, klikamy konie, ź-, źrebie zero. I teraz pytanie, które źrebie, bo mam trzy źrebie, ale załóżmy, weźmy sobie te źrebie i tu mamy nazwę własną, H. Wciskamy H i piszemy sobie bla bla bla, załóżmy. I teraz pytanie, czy to jest to? To jest to. Proszę bardzo. Jeżeli mamy gdzieś jakieś inne źrebie, prawdopodobnie gdzieś jeszcze będzie inne źrebie, to musimy sobie tak po prostu szukać mniej więcej.